Posuń się!
Co?
No posuń się!
Czemu?
Przymierzam coś.
Co?
Nie pyskuj. O. No kurde! Musi się udać. Misiek?
No co?
Misiek, jak ty to zrobiłeś?
Co?
Wytłumacz mi, jak ty to zrobiłeś?
O kurwa! Co, co to jest? Nie wiem! Ni chuja, nie, nie wiem, ni chuja!
Jak ty to zrobiłeś?
Kurwa, co? Co? Co to kurwa jest? Ja pierdolę!
Oh, I just can't look away.